Witajcie. Kolejnym tytułem, jaki chciałem Wam dzisiaj zaprezentować, jest aplikacja pogodowa Amazing Weather H D. Tak wygląda jej okno główne. U góry zdefiniowane mamy miasta, w których chcemy obserwować pogodę. I tutaj ciekawą opcją jest również obserwacja miasta za pomocą G P S, czyli tutaj sobie dodałem miasto Szczecin. To miasto jest jakby na stałe, y, tutaj ustawione. Natomiast tutaj jest, widzicie, wskaźnik G P S, czyli tutaj aplikacja sama sobie pobiera współrzędne i do tych współrzędnych przypasuje miasto. Tu akurat wyświetla się Szczecin Pogodno, chociaż na Pogodnie nie mieszkam. Co widzimy na oknie głównym? No przede wszystkim temperaturę, czyli to, co nas najbardziej interesuje, oraz zachmurzenie wraz z opadami. Poniżej mamy również prędkość wiatru oraz jego kierunek i indeks U V. Poniżej mamy również takie dane jak ciśnienie, widoczność, wschód i zachód słońca. Na samym dole wyświetla nam się pogoda na kolejne dni tygodnia, czyli tutaj widzimy piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. Możemy sobie dane odświeżyć. Możemy dodać kolejne miasta, na przykład po kodzie pocztowym albo po miejscu, albo po nazwie miejscowości. Aha, mam informację, że to miasto już jest dodane. Aha, faktycznie, Warszawa również mam dodaną, a więc widzimy dokładnie, że możemy sobie zdefiniować kilka miast i w różnych, i w kilku różnych miastach obserwować, e, dokładnie pogodę. Możemy również zobaczyć pogodę godzinową, czyli dzisiaj mamy godzi-, dzisiaj mamy dzień pierwszy czerwiec po godzinie dwunastej, a więc widzimy, jak tutaj godzinowo prezentuje się temperatura. No widzimy, że jak na pierwszego czerwca piętnaście stopni, to niestety nie jest rewelacyjnie. Bardzo ciekawą opcją jest przypinanie kafelka do ekranu głównego i tutaj możemy sobie zdefiniować, co na tym kafelku chcemy mieć umieszczone. Najpierw wybieramy przód kafelka, możemy sobie najpierw możemy sobie wybrać, y, dla każdego rozmiaru, co będzie zawierał kafelek, tak? Czyli ja na przykład mam ustawiony największy kafelek i chcę, żeby on mi zawierał zdjęcie oraz temperaturę, y, obecną i temperaturę odczuwalną. Do wyboru jeszcze mamy inne wersje przedniego kafelka.
I z tyłu kafelek tutaj możemy sobie ustawić na przykład szczegóły. Ja sobie dokładnie ustawiłem coś takiego. Po wybraniu klikamy na opcję przypnij kafelek i taki kafelek pojawi nam się na dole. On się pojawi w rozmiarze standardowym, kwadratowym, natomiast Wy później musicie sobie go sami ręcznie powiększyć. Zobaczmy jeszcze, co mamy w ustawieniach aplikacji. Tutaj pierwsza opcja, używaj G P S-a, czyli to, co wspomniałem na początku. G P S wyszukuje najbliższą stację meteorologiczną i ją pokazuje właśnie na naszym ekranie. I możemy tutaj również zmienić jednostki, w jakich pokazywana będzie temperatura. Oraz tutaj ciekawa jeszcze opcja, możemy wybrać sobie skórkę, w jakiej wyświetlana będzie, yy, będzie aplikacja. Czyli mamy na przykład ciemną, jasną oraz yy, z animacjami. Zobaczcie, jak to wygląda. No teraz jest akurat noc, tak więc tych animacji chyba nie będzie widać. Teraz zobaczymy inne miasta. No nie, teraz animacji nie widać, ale jeżeli ustawimy to na dzień, to wtedy widzimy animacje ładne, pogodowe. Mi natomiast najbardziej podoba się skórka jasna. Do wyboru mam również język, niestety polskiego tutaj nie znajdziemy. Kolejna ciekawa opcja to ustawienie ekranu blokady. Możemy sobie wybrać miasto, dla którego chcemy wyświetlać pogodę na ekranie blokady. I tutaj mamy wcześniej zdefiniowane miasta, czyli G P S, Warszawa i Szczecin. Wybieramy sobie obrazek, jaki będziemy wyświetlali w tle i tutaj mamy do wyboru na przykład obrazki z Amazing Weather lub na przykład możemy wybrać z Binga. Co jaki czas ma się nam odświeżać obrazek oraz jaki ma być jego styl, czyli ma być to pełny obrazek, czy tylko kawałek informacji o pogodzie. Tutaj informa-, tutaj dodatkowe ustawienia kafelka. Nie wiem, dlaczego tutaj temperatura jest na niezaznaczona, ale i tak ona się wyświetla. Animacje i zezwolenie na używanie lokalizacji. Tak aplikacja wygląda w praktyce. Dostępna jest ona w markecie za cenę pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Myślę, że jest warta swojej ceny. Szczerze zachęcam do zakupu. Nie będziecie na pewno żałować. To tyle, dziękuję za uwagę i zapraszam oczywiście na nasz portal, którego adres widzicie w prawym górnym rogu.